Dwoje polskich europosłów właśnie zrobiło coś, czego większość polityków boi się jak ognia, otwarcie zaatakowali szefa Komisji Europejskiej. Ale to nie był przypadkowy atak. Chodzi o umowę, która może zniszczyć tysiące polskich gospodarstw rolnych w ciągu najbliższych lat. I najgorsze jest to, że większość z was nawet nie wie, że to się dzieje. Zostańcie ze mną przez następne kilka minut, bo to, co usłyszycie, może was wkurzyć. Zanim przejdziemy do sedna sprawy, chcę was zapytać, czy wiecie, czym właściwie jest Mercosur? Jeśli nie, spokojnie, za chwilę wszystko wyjaśnię, bo to kluczowe dla zrozumienia całej tej sytuacji. Ale najpierw, jeśli oglądacie ten kanał po raz pierwszy, koniecznie zostańcie do końca, a jeśli wam się spodoba, subskrybujcie i włączcie dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów o tym, co naprawdę dzieje się w europejskiej polityce. No dobrze, wracamy do tematu. Ewa Zajączkowska i Tomasz Bryłka, dwoje polskich europosłów, zdecydowali się na bardzo odważny krok. Postanowili bezpośrednio skonfrontować się z szefem Komisji Europejskiej w sprawie umowy z Mercosurem. I tu pojawia się pytanie, dlaczego ta umowa budzi tak ogromne kontrowersje? Dlaczego polscy politycy są gotowi otwarcie atakować najwyższe instancje Unii Europejskiej? Żeby to zrozumieć, musimy cofnąć się o krok i wyjaśnić, czym w ogóle jest Mercosur. To skrót od Mercado Común del Sur, czyli Wspólnego Rynku Południa. Jest to ugrupowanie gospodarcze, które zrzesza kraje Ameryki Południowej, głównie Brazylię, Argentynę, Urugwaj i Paragwaj. Unia Europejska od lat negocjuje z tymi krajami umowę o wolnym handlu, która miałaby otworzyć europejskie rynki na produkty z Ameryki Południowej i odwrotnie. Brzmi nieźle, prawda? W teorii tak. W praktyce to zupełnie inna historia. Problem polega na tym, że ta umowa, jeśli wejdzie w życie, całkowicie zmieni sytuację europejskich rolników, a szczególnie tych z Polski. Wyobraźcie sobie, że nagle na europejski rynek wchodzą ogromne ilości taniego mięsa wołowego, drobiowego, produktów rolnych z Brazylii i Argentyny. Te produkty są tańsze, bo są produkowane w zupełnie innych warunkach, z mniejszymi standardami środowiskowymi, sanitarnymi i dotyczącymi dobrostanu zwierząt. Europejscy rolnicy muszą spełniać rygorystyczne normy unijne, co oczywiście kosztuje. A teraz mają konkurować z produktami, które nie muszą spełniać tych samych wymogów? To jest właśnie sedno problemu. Zajączkowska i Bryłka doskonale to rozumieją. Nie bez powodu stanęli w obronie polskiego rolnictwa. Polska jest jednym z największych producentów rolnych Unii Europejskiej. Mamy ogromny sektor mięsny, produkujemy dużo drobiu, wieprzowiny, wołowiny. Tysiące polskich rodzin żyje z rolnictwa. I teraz wyobraźcie sobie, że ktoś w Brukseli podpisuje umowę, która może zrujnować ich źródło utrzymania. Nie dziwi więc, że polscy europosłowie postanowili działać.
Ale to nie tylko kwestia ekonomiczna. To również kwestia standardów i wartości. Unia Europejska od lat chwali się, że ma najwyższe standardy produkcji żywności na świecie. Dbamy o dobrostan zwierząt, chronimy środowisko, stosujemy surowe kontrole weterynaryjne. A teraz, poprzez umowę z Mercosurem, mamy importować produkty, które powstają w zupełnie innych realiach? W Brazylii nadal wycinane są fragmenty lasów deszczowych pod pastwiska dla bydła. W tamtejszej hodowli używa się antybiotyków, które w Europie są zabronione. To jest właśnie ta hipokryzja, którą Zajączkowska i Bryłka chcą wyeksponować. Atak na szefa Komisji Europejskiej nie był przypadkowy. To bezpośrednia próba zwrócenia uwagi na to, że decyzje podejmowane w Brukseli często są oderwane od rzeczywistości, w której żyją zwykli Europejczycy. Komisja Europejska, w swoim dążeniu do zawierania globalnych umów handlowych, umacniania pozycji Unii na arenie międzynarodowej, czasami zapomina o tych, którzy najbardziej ucierpią na konsekwencjach tych decyzji, o rolnikach, o małych i średnich przedsiębiorcach, o lokalnych społecznościach. Warto w tym momencie wspomnieć, że sprzeciw wobec umowy z Mercosurem nie jest tylko polski. Francja również bardzo głośno protestuje przeciwko tej umowie. Francuscy rolnicy wielokrotnie wychodzili na ulice, organizowali protesty, blokowali drogi. Prezydent Emmanuel Macron wielokrotnie wyrażał swoje zastrzeżenia wobec tej umowy. Podobnie jest w niektórych regionach Niemiec, w Irlandii, gdzie hodowla bydła jest kluczowa dla lokalnej gospodarki. To nie jest więc pojedynczy głos sprzeciwu, to jest szerszy ruch, który obejmuje wiele krajów członkowskich. Polscy europosłowie, atakując szefa Komisji Europejskiej, działają więc w szerszym kontekście europejskiego sprzeciwu wobec tej umowy. Ale co dokładnie zarzucają? Po pierwsze, brak konsultacji z państwami członkowskimi i z samymi rolnikami. Po drugie, ignorowanie wpływu tej umowy na europejskie rolnictwo. Po trzecie, podwójne standardy. Unia wymaga od swoich rolników przestrzegania najwyższych norm, ale jednocześnie chce importować produkty, które tych norm nie spełniają. I po czwarte, zagrożenie dla europejskiego bezpieczeństwa żywnościowego. Jeśli europejscy rolnicy nie będą mogli konkurować i zaczną kończyć swoją działalność, Europa stanie się bardziej zależna od importu żywności, co w czasach niepewności geopolitycznej jest niezwykle niebezpieczne. Te argumenty są mocne i trudno się z nimi nie zgodzić. Ale jest też druga strona medalu. Zwolennicy umowy z Mercosurem argumentują, że otworzy ona nowe rynki dla europejskich produktów przemysłowych, samochodów, maszyn, technologii. Że Europa nie może się zamykać w sobie i musi budować relacje handlowe z innymi regionami świata. Że w dobie globalizacji izolacja nie jest opcją. I że ostatecznie konsumenci skorzystają na niższych cenach żywności. Ale czy te argumenty są wystarczające? Czy warto poświęcić europejskie rolnictwo dla korzyści przemysłu? Czy tanio zawsze oznacza dobrze? To są pytania, na które każdy musi odpowiedzieć sobie sam. Ale jedno jest pewne, Zajączkowska i Bryłka postawili te pytania głośno i wyraźnie. Zmusili Komisję Europejską do konfrontacji z niewygodnymi faktami.
Co ciekawe, sama Komisja Europejska próbuje bronić tej umowy, twierdząc, że zawiera ona zabezpieczenia dla europejskiego rolnictwa. Mówi się o kontyngentach, czyli limitach ilościowych na import niektórych produktów. Mówi się o klauzulach ochronnych, które można uruchomić, jeśli import zagraża europejskim producentom. Ale krytycy twierdzą, że te zabezpieczenia są niewystarczające i że w praktyce będą trudne do wyegzekwowania. Wyobraźcie sobie sytuację, w której na europejski rynek zaczyna napływać ogromna ilość taniego mięsa z Ameryki Południowej. Polscy hodowcy zaczynają tracić klientów, bo ich produkty są droższe. Zaczynają bankrutować. I wtedy, teoretycznie, można uruchomić klauzule ochronne. Ale to wymaga czasu, wymaga procedur, wymaga zgody wielu instytucji. A w międzyczasie dziesiątki, setki gospodarstw może już zakończyć działalność. I wtedy takie zabezpieczenia przychodzą za późno. To jest właśnie to, przed czym ostrzegają polscy europosłowie. To nie są abstrakcyjne rozważania ekonomiczne, to są realne życiorysy ludzi, którzy poświęcili swoje życie rolnictwu. To są wielopokoleniowe gospodarstwa, które mogą zniknąć z dnia na dzień. I dlatego ten sprzeciw jest tak emocjonalny i tak zdecydowany. Warto też wspomnieć o szerszym kontekście geopolitycznym. Umowa z Mercosurem to nie tylko kwestia handlu, to też element większej strategii Unii Europejskiej, która stara się budować sojusze i wpływy w różnych częściach świata. W obliczu rosnącej potęgi Chin, niepewnej polityki Stanów Zjednoczonych i zmian w globalnym porządku, Europa szuka nowych partnerów. Ameryka Południowa wydaje się naturalnym wyborem: duże rynki, zasoby naturalne, potencjał gospodarczy. Ale czy można budować takie partnerstwa kosztem własnych obywateli? Czy strategia geopolityczna może usprawiedliwiać poświęcenie sektorów gospodarki, które są kluczowe dla milionów Europejczyków? To pytania, które dzielą europejskich polityków i społeczeństwa. I właśnie w tym kontekście atak Zajączkowskiej i Bryłki na szefa Komisji Europejskiej nabiera dodatkowego znaczenia. To nie jest tylko sprzeciw wobec jednej umowy, to jest sprzeciw wobec sposobu, w jaki Unia Europejska prowadzi swoją politykę, wobec oderwania elit brukselskich od rzeczywistości obywateli. Jakie są dalsze perspektywy? Umowa z Mercosurem musi zostać ratyfikowana przez wszystkie kraje członkowskie Unii Europejskiej. I tutaj pojawia się nadzieja dla przeciwników tej umowy. Wystarczy, że jeden kraj powie zdecydowane nie i umowa nie wejdzie w życie. Francja już sygnalizowała, że może być tym krajem. Polska również może zablokować tę umowę. I to daje nadzieję tym wszystkim, którzy uważają, że ta umowa jest niekorzystna dla Europy. Ale jednocześnie trzeba pamiętać, że Komisja Europejska i zwolennicy umowy będą wywierać ogromną presję na poszczególne kraje, żeby zgodziły się na ratyfikację. Będą argumentować, że odrzucenie tej umowy osłabi pozycję Europy na arenie międzynarodowej, że zamknie możliwości dla europejskich firm, że to krok wstecz w globalizacji. Ta presja będzie ogromna i zobaczymy, czy kraje członkowskie będą w stanie się jej oprzeć.
Na koniec chcę powiedzieć jedno: to, co zrobili Zajączkowska i Bryłka, jest niezwykle ważne. Bez względu na to, jak oceniacie ich poglądy polityczne czy przynależność partyjną, trzeba przyznać, że mieli odwagę stanąć w obronie polskich rolników i bezpośrednio skonfrontować się z najpotężniejszymi instytucjami europejskimi. To jest właśnie to, czego oczekujemy od naszych przedstawicieli, żeby walczyli o nasze interesy, żeby nie bali się trudnych pytań, żeby nie ulegali presji establishmentu. Umowa z Mercosurem to test dla europejskiej demokracji. Zobaczymy, czy głos obywateli, rolników, lokalnych społeczności będzie liczył się bardziej niż interesy wielkich korporacji i geopolityczne kalkulacje. Zobaczymy, czy Unia Europejska rzeczywiście służy swoim obywatelom, czy może jest tylko narzędziem elit do realizacji ich własnych celów.